Elo widzowie, to ja Seba i dawno mnie nie było na YouTubie, po prostu dawno i mam takiego skina z pelerynką. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak mam takiego skina, to czekajcie na następny odcinek, dokładnie jutro, a więc lajkujcie i subskrybujcie. Właśnie teraz pokażę wam moje zdolności latające, no nie latające, tylko elytrowane. No wiecie, jak latam na elytrą. A więc to jeśli zostawicie tutaj jedną łapkę w górę, to równa się kolejny odcinek z tej serii, a więc papa i... No nie papa, bo za chwilę będzie ten, a więc co, lecimy! Jak widzicie, wybrałem nam taką mapę. Za chwilę, jak skończymy ten lot, pokażę wam następną mapę i jak na niej latam. No, ładuj się, gro. Niedługo będzie nowa seria, a dokładnie gdzieś, no niedługo to mało powiedziane, dokładnie za, no, gdzieś około 15 czerwca, a 20 jakoś chyba tak, będzie kolejna seria. Po prostu będzie... O Jezu! Tutaj się rozwaliłem, za to przepraszam. Hopa. Hopa. O nie. No to jak widzicie, możecie mnie hejtować, że źle latam. Hehe. Nie, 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 nie. O, bardzo dobrze. Dobra, kolejny checkpoint załatwiony. Lecimy. O! I tak, jeśli chcecie powrót mojej serii Minecraft Survival, to możecie pisać. To lecimy. O tak. O Jezu, rozwaliłem się tutaj. Tutaj jak dzisiaj mi nie wychodzi, ale tak ogólnie mi dobrze wychodzi. Po prostu dzisiaj się stresuję, bo dzisiaj miałem niezbyt w porządku dzień, bo miałem dużo lekcji i po prostu, jak to się nazywa, nie miałem czasu. Może czekajcie, zatrzymam się na chwilę, bo muszę trochę podgłośnić. O. Może teraz będzie lepiej słychać poziom gry. Nie poziom gry, tylko grę.
O nie! O Jezu! Ej, to był jakiś głos, jak się umiera w jakichś starych grach. Taki wiecie. Oj! O! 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 Nie, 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 nie. Dobra. Okej. No leć, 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 leć! Okej. Tutaj mi nie wyszło w tej mapce. W następnej mi się uda i to na pewno. I to lepiej. Mi się uda zdecydowanie. Gram jak na razie na konsoli, ale to się może niedługo zmienić. Jak widzicie, ukończyłem poziom w tych minutach. Nie wiem, czy to jest słaby wynik, czy dobry. Może sami możecie ocenić. Jeśli macie Xboxa 360, to możecie pisać i tym. Teraz lecimy na dżunglę, na fortecę, czy jakoś tak dżungli. No to co, lecimy. Dopiero co przyszłem jak z dworu i nagrywam na zapas. Dzisiaj. No to jak się pojawi dzisiaj jakieś trzy odcinki z tego albo z minigierek, no nie wiem, jakoś tak, to znaczy, że teraz robię na zapas. <laughs> No dobra, to lecimy. Jutro pokazuję wam, jak mieć takiego skina, jak ja mam akurat na tej konsoli, co nie? Jak macie PS-a albo Xboxa, to możecie teraz, jak ja będę wam pokazywał, to działa na wszystkie prawie konsole, poza chyba PS. O nie! Tutaj się rozwaliłem tak przypadkowo. Lecimy. Hopa. Tutaj mi ostatnio nie wychodziło, jak grałem online, ale teraz mi chyba wyjdzie. I teraz do góry. Nie poleciałem wystarczająco chyba wysoko. Oj, mogłem polecieć wyżej trochę. Teraz wysoko lecimy! Hopa, hopa.
Hopa. O nie, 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 nie. O! Dobra, jakoś się udało. Tu widzę jakieś namalowane twarze. <gasps> Nie, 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 ale zawaliłem nie tą drogą. Teraz polecę drogą złotą. Złotem. O Jezu! Nie, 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 doleć, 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 doleć! Okej, nice. To mam załatwione. I teraz lecimy. I piękny widoczek. Według mnie jest bardzo piękny widoczek, według mnie. Nie wiem jak u was, ale według mnie jest wspaniały widok. Tędy lecimy. O Jezu! Tyle nam mi nie wyszło. Teraz polecimy emeraldową. Ciekawe jak emeraldy nam <gasps> dadzą spokój. Tu i tu nie dadzą nam spokoju, a więc lecimy tędy. No nie za dobry czas robię. Umiałem lepsze. Widzowie, nie hejtujcie mnie, proszę. Po prostu się nie możecie mnie hejtować, bo to było mega proste. Ale wiem, tutaj jest trochę trudne, a więc tak, słuchajcie, może jutro też wrzucę odcinek z naszego survivala. To tylko wam mówię, że jutro może zrobimy gorszy wynik, o wiele gorszy, o minutę. Ja miałem lepsze wyniki, widzowie, o wiele, o wiele lepsze, widzowie, miałem wyniki. Ale tego to się nie spodziewałem. Select map i teraz nam została ostatnia, czyli kanion. Teraz nam tylko zostało kanion i nic więcej chyba. Teraz i kończymy ten odcineczek na kanonie. No, rób się. Jeśli Wam się spodobał odcineczek, nie zapomnij zostawić łapkę w górę, komentarz i udostępniać swoich kolegów. Jak widać, bardzo chcę, bardzo Was motywuję, żeby łapkowali i subskrybowali. Dawno mnie nie było, ale teraz mam mało lekcji, a więc lekcji w szkole, a więc teraz mogę nagrywać bardzo dużo rzeczy. I też pojawi się ta nowa seria, nie ta nowa seria, którą zapowiadałem, nie ta seria nowa, którą zapowiadałem w czerwcu, tak ten, tylko ta inna, która się może jutro pojawi i będzie z niej odcinek.
Za chwilę się zacznie rozgrywka. Ludziska. I lecimy! Jak to pięknie wygląda z tej kamery. Twórcy, jak widać, się postarali. Chyba, co nie? Postarali się. O Jezu! Nie wziąłem nie przyspieszanie. O Jezu! Na to też trzeba uważać. Hopa. Hop. I hopa. Lecimy. I za chwilę lecimy do góry. O Jezu! Zostało mi jedno serduszko. Nie, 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 proszę. Nie uderz. Widzicie, no piękne widoki, no. Takie wioski w Minecrafcie na najnowszej wersji 1.16 i niedługo też będzie 1.17. Przydałyby się takie wioski, jak pokazano na tej mapce. Ja zginąłem, czy nie w tej mapce? Jeszcze. Ej, ja zginąłem? Czy nie? No teraz zginąłem. No to zginąłem, tak? Ale tak... O, zginąłem, no dobra, zginąłem, ale czy dwa razy zginąłem? Nie. Na tych innych mapkach szybciej umierałem. A dzisiaj mi się uda? Słuchajcie, to był mój chyba rekord, jak chodzi o tą mapę, albo no nie wiem, no. I powiedzcie, czy to jest dobry czas ten, który jest nade mną. No dzisiaj kończymy, jeśli chcecie więcej takich odcinków i chcecie zobaczyć, jak ja w ten czas, kiedy ten odcinki będą się pojawiały z tego co tydzień z tej serii, a więc możecie pisać, czy chcecie, musicie tylko poczekać tydzień na kolejny odcinek i będę się bardziej uczył i będę pobijał swoje rekordy. To co? Do widzenia. Do widzenia się Romana, czy jakoś tak. To co, papa? Jeśli to co? Zachęcam was do subskrypcji, to co? Pa, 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 pa.